Cześć A I, wygenerujesz mi nową grę w stylu Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem? Okej, okej, upgrade, dobra, fajnie, to jeszcze raz upgrade. Oh, fuck. Słuchajcie, no jest źle, bo chyba już dawno nie widziałem aż tak złego zwiastuna jakiejkolwiek gry. Mówię tutaj o grze Neo Berlin dwa tysiące osiemdziesiąt siedem, która została już teoretycznie zapowiedziana rok temu. Potem przez ten czas było o produkcji cicho, aż tu nagle kilka dni temu twórcy, czyli Elysium Game Studios, wracają do nas z nowym zwiastunem, który no jest tragiczny. Nie jest to oczywiście ten sławny sequel Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem o codename Orion, jest to zupełnie inne uniwersum tworzone przez innych ludzi, ale przynajmniej jak dla mnie już po samym tytule coś tutaj nie gra, bo dwa tysiące osiemdziesiąt siedem a dwa tysiące siedemdziesiąt siedem są bardzo podobnymi datami i wiem, wiem, że pewnie się przyczepiam do takich szczegółów niepotrzebnie, ale już na tym poziomie wygląda to na zwyczajne liczenie, że komuś wyszukującemu na Steamie Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem akurat wyświetli się Neo Berlin dwa tysiące osiemdziesiąt siedem i pomyśli, hmm, czy to ten sequel? I wejdzie, zobaczy fotorealistyczną grafikę i znaczek Unreal Engine pięć i pomyśli, o tak, to rzeczywiście pewnie jest Orion. Ale co do samej gry, to faktycznie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyszedł zarówno pierwszy trailer, jak i pierwszy gameplay, które już wtedy wzbudzały trochę kontrowersji. Co do zwiastuna, to szczerze mówiąc na pierwszy rzut oka jest bardzo fajny, fotorealizm, fantastycznie futurystyczne miasto, latające samochody, fabułka, klimacik, no czego można chcieć więcej. No niestety problem jest taki, że trailer bardzo dobrze maskuje wady aktualnego na tamte czasy produktu. Bo jeśli spojrzymy na gameplay, to po pierwsze mamy widok zarówno z trzeciej, jak i z pierwszej osoby i obie te perspektywy zostały stworzone tak, aby oddawały maksymalnie jak się tylko da realistyczny ruch człowieka, bardzo podobnie jak w niedawnym Bodycam, z tym, że w Bodycam już bardzo łatwo o zawroty głowy przy takim gameplayu. Tak wydaje mi się, że w Neo Berlinie zostało to podkręcone do granic możliwości i no nie wiem, po samym kilkuminutowym zwiastunie potrafi się pieprzyć w oczach. Co więcej, to niby ten element rozgrywki jest realistyczny, ale paradoksalnie w otoczce całej reszty sprawia wrażenie topornego i zupełnie niepotrzebnego. Animacje również pozostawiały tu wiele do życzenia, główny bohater poruszał się jak sztywna lalka, egzekucje też były źle zanimowane przez sztuczne wydłużanie rąki, podrzynanie gardeł robotom i pozwalanie im się wykrwawić, cała masa motion blura, sztucznej głębi obrazu dodającej jeszcze więcej blura, wybuchów, świateł, przebłysków, odbić sztucznej mokrości, przez co całość wydaje się taka tłusta wręcz, a sam monolog głównej postaci rzeczywiście wydaje się napisany przez sztuczną inteligencję.
How do you save humanity?
If no one's fully human.
W skrócie, nie wyglądało to za dobrze rok temu. Dlatego byłem ciekawy, co w tym roku zaprezentują twórcy. Odpalam zwiastun i w pierwszych sekundach rzeczywiście byłem pod wrażeniem, bo twarz chyba głównej bohaterki wygląda wyjątkowo realistycznie, ale z każdą kolejną sekundą było <laughs> tylko gorzej. Animacje twarzy, tragedia, brak wyrażania jakichkolwiek emocji, mięśnie totalnie się nie ruszają, brwi stoją w jednym miejscu, usta, no pomijając fakt, że są chyba po siedmiu zabiegach fillingowych, to zwyczajnie nie ma czują dźwięku. Zero lip-syncu, jakby głos mówił co innego, a postać coś innego. Sam dialog obu postaci jest bardzo podejrzany, bo brzmi, jakby był wygenerowany przez sztuczną inteligencję, serio.
Who are you?
I'm here to help you.
Help me?
Twelve seconds later.
I never asked for your help. I never asked for any of this.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Co? Gdzie to się trzyma kupy i ładu i składu? Żaden dialog z tego zwiastuna nie ma kompletnie żadnego sensu. A wracając do tej fotorealistycznej grafiki, to niestety, ale jest to już zmora Unreal Engine pięć, bo oryginalny silnik Epic Games jest przepotężnym narzędziem dla deweloperów i dzięki niemu bardzo łatwo da się osiągnąć taki poziom realizmu. Jest to właściwie znak rozpoznawczy piątki, bo praktycznie każda gra, która na niej wychodzi, wygląda obłędnie, czy jest to fotorealizm, czy stylizowana animacja, wszystko ładnie, pięknie, tylko że jest to często nadużywane i wykorzystywane jako jedyny atut danej produkcji, bo próg wejścia na Unreala nie jest jakoś bardzo wysoki i łatwym kosztem da się sprzedać całą grę tylko Unrealową grafiką i tacy twórcy bardzo często stwierdzają, że nic więcej takiej produkcji już nie potrzeba. Co więcej, piątka oferuje ogromną bibliotekę asetów, sprawiając, że w ostatnim czasie Steam został całkowicie zasypany wszelkiej maści asset flipami, żerującymi tylko na kwestii grafiki i idei, jak ten symulator żołnierza z drugiej wojny w średniowiecznych realiach strzelający z czołgów w mury zamku. I w Neo Berlin dwa tysiące osiemdziesiąt siedem widać dokładnie to samo. Dosłownie każdy element tej gry wygląda jak asset z biblioteki z tagami hashtag futuristic i hashtag cyberpunk. Kupiona cała paczka z N P C-tami, ubraniami, drogami, pojazdami, budynkami, reshade'ami, no po prostu ze wszystkim. Bo patrzycie na to i mówicie, no fajnie wygląda, spoko, ale im dalej w las, tym bardziej wydaje się to nieautentyczne. Niby wydaje się ze sobą współgrać, bo wszystko jest w futurystycznym klimacie, ale ten najnowszy zwiastun wydaje się wręcz kipieć od tych elementów, jakby twórcy sami chcieli pokazać, o patrzcie ile asetów fajnych nakupowaliśmy, macie cyberpunka, którego zawsze chcieliście. I właśnie a propos cyberpunka, to jako osoba, która ma w nim grubo ponad kilkaset godzin, ciężko mi jest pozbyć się wrażenia, że niektóre lokacje zostały odtworzone jeden do jednego z zakupionych asetów. To dla przykładu wygląda jak Corpo Plaza z prologu Corposa, to bardzo przypomina budynki w centrum Night City, takie Embers dla przykładu, ba, nawet same animacje broni niekiedy wydają się zaczerpnięte z produkcji Redów. Przeładowania, strzelanie, egzekucje, No szczerze wam mówię z ręką na sercu, że dla mnie jest to zwykła sklejka całej tony małych rzeczy, wszystko zlepione razem, niby wygląda dobrze, niby feeling jest dobry, ale patrzysz na to i w środku czujesz, że naprawdę coś jest nie tak, że to wszystko do siebie w rzeczywistości nie pasuje i jest sztuczne. Zupełnie nawet jakby nie były to rzeczy kupione z jakiejś tam stronki czy biblioteki, a wygenerowane były przez A I. Interesująca jest też rozbieżność graficzna pomiędzy gameplayem a cutscenkami, bo mimo wszystko, jeśli twórcom uda się naprawić ten lip-sync i mimikę twarzy, to przerywniki będą wyglądać świetnie, jeśli są one faktycznie na silniku gry, a nie są specjalnie wyrenderowane pod ten konkretny zwiastun. A sama rozgrywka będzie zwykłym shooterem. I osobiście ciężko jest mi sobie wyobrazić połączenie tego wszystkiego w jedną całość, sprawienie, żeby była to gra czysto fabularna z fajnym gameplayem i raczej mam więcej obaw niż oczekiwań i rzeczy, na które liczę i które mi się podobają. Okej, jest klimat Blade Runnera, fajnie, że jest trochę bardziej mrocznie niż w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ale no nie pozbędziesz się wrażenia, że ta cała gra to tylko efekt wyrażenia wprowadzonego w chat G P T brzmiącego wygeneruj mi grę komputerową w stylu Deus Exa, Killzone'a, Cyberpunka, Blade Runnera, Watch Dogs i Max Payne'a z fotorealistyczną grafiką i animacjami. To samo pewnie miało i miejsce ze zwiastunem z zeszłego roku, z gameplayem z zeszłego roku, który zresztą wydaje się wcale nie być faktyczną rozgrywką, a jakąś prerenderowaną sekwencją zmontowaną w CapCucie, i to samo miało też pewnie miejsce z tegorocznym zwiastunem. I tu raczej nie pomoże nawet fakt, że główną postać dubbinguje ten sam człowiek, który dubbingował Adama Jensena. A szkoda, bo niedawne Nobody Wants to Die pokazało, że da się zrobić fajnego cyberpunka nie będącego cyberpunkiem od Redów, bez liczenia na maksymalizację zysków i lecenia na hypie gry Redów przy wykonaniu jak najmniejszej pracy. Critical Hit Games, polskie studio, przy swojej najnowszej produkcji postawiło na to, aby gra była dobra i ciekawa, a cyberpunkowo-noirowa estetyka tylko idealnie to wszystko dopełniła. Z kolei Neo Berlin dwa tysiące osiemdziesiąt siedem postawiło na nic innego jak nahypowaną estetykę, a reszta gry jakoś tam sobie poradzi, bo jest mniej ważna, bo przecież sprzedamy ją już samym Blade Runnerowym klimatem. Niestety nie jest to dobry zabieg, przynajmniej moim zdaniem. Może się też okazać, że do premiery ta gra będzie jeszcze cudem techniki i szturmem podbije cały rynek growy na świecie, albo zdechnie po tygodniu od premiery. Jak dla mnie twórcy celują w podobną sytuację do Palworld, czyli mega giga hiper wielki hype na premierę, zarobić co się da, a potem gierka niech umiera dwa tygodnie później, bo przecież co zarobili, to ich. Nie wiem. W każdym razie najnowszy zwiastun nie jest zbyt optymistyczny, wolałem już ten zeszłoroczny, choć ten też nie był bez wad, a o gameplayu to już <laughs> nawet nie wspominam, bo widzicie, jaka to jest tragedia. Ale żeby tak skrzywdzić główną bohaterkę, to, to trzeba się postarać.